Drodzy Państwo, czas jest wrogiem nas wszystkich i nas nieustannie pogania, ale czas jest także dawcą życia. Też musimy sobie z tego zdawać sprawę. Pani profesor Maria Lis zaproponowała mi wykład Rodzina szkołą <clears throat> bogatszego człowieczeństwa. Nie, nie spodziewajcie się jednak, że będzie to referat z zakresu pedagogiki i metod wychowywania w rodzinie. Raczej jestem dogmatykiem, teologiem systematycznym i będzie mowa raczej o pewnych zasadach, które tu przedstawię w skrócie. Będę też starał się troszeczkę skrócić ten mój tekst, który ma sześć punktów i osiem stron. Słowa tego tytułowe wzięte są z Konstytucji Duszpasterskiej o Kościele Soboru Watykańskiego drugiego Gaudium et Spes z pięćdziesiątego drugiego numeru, gdzie ojcowie sobie soborowi mówią, że rodzina jest szkołą bogatszego człowieczeństwa. I do tych słów wielokrotnie odwoływał się błogosławiony papież Jan Paweł drugi, szczególnie w swojej adhortacji Familiaris Consortio. Ten wielki, błogosławiony papież, wielki obrońca i promotor rodziny, idąc za nauczaniem ostatniego soboru, wskazywał, że rodzina jest pierwszym i niepodważalnym środkiem, środowiskiem życia, rozwoju oraz samorealizacji człowieka, tak w perspektywie cielesnej, jak i duchowej. Rodzina jest centrum i sercem cywilizacji miłości. To przez nią przebiega historia człowieka, historia zbawienia ludzkości oraz przyszłość świata i Kościoła. Rodzina jest drogą Kościoła. Tak wielokrotnie to było przypominane przez tego naszego papieża i trzeba by jeszcze zwrócić uwagę, na, biorąc pod uwagę to, co było mówione, szczególnie ten jeden z ostatnich wykładów księdza profesora Guza, to znajdujemy się w sytuacji wojny cywilizacyjnej, bardzo poważnej, bowiem instytucja małżeństwa i instytucja rodziny są w sposób szczególny zagrożone. Napotykają na straszny atak, z krytykę z strony środowisk liberalnych. Prawda? Jest widoczne to zerwanie medialne z jakąkolwiek religią, brutalną promocję człowieka ponowoczesnego, antyreligijnego, antychrześcijańskiego, a przede wszystkim zaciekle antykatolickiego. I rodzina znajduje się na pierwszej linii frontu. I to jest prawdziwy front i prawdziwa wojna, bo idzie o przyszłość, niedaleką, pięćdziesiąt sto lat, ale naszą przyszłość, nas jako tu siedzących na sali, bo być może nasze dzieci poddadzą nas eutanazji. To bardzo poważne zagrożenie w najbliższej przyszłości nas czekające, za kilka lat być może.
A więc chodzi o to, aby dobrze wychować to przyszłe pokolenie. Pierwszy punkt to jest chrześcijańskie pojęcie małżeństwa i rodziny. Takie podstawowe prawdy trzeba przypomnieć w kilku zdaniach przynajmniej. Przypominamy, że rodzina, która bazuje na małżeństwie, pochodzi od samego Boga, że małżeństwo jest ustanowione przez samego Boga w momencie stworzenia. Jest to instytucja naturalna, która przez Chrystusa została podniesiona do rangi sakramentu, że cechuje ją jedność, wierność, nierozerwalność, miłość. <clears throat> To, co ślubujemy sobie, ci, którzy ślubują, stając przed ołtarzem, podając swoje prawe dłonie, kiedy kapłan je wiąże. Ślubuję Ci wierność, miłość oraz że Cię nie opuszczę, aż do śmierci. I tego żaden prawodawca cywilny nie może wymagać. Szczególnie miłości nie może wymagać żadnym prawem, bo jest to pewien dar serca, który ofiaruje człowiek człowiekowi, osoba osobie. Małżeństwo jest instytucją służącą przedłużeniu, przedłużeniu rodzaju ludzkiego. Nastawiona jest na życie, na płodność, na wychowanie potomstwa. Roz... Wspólnota małżeńska ma na celu również rozwój wzajemnej miłości małżeńskiej. I tak jak mówią jeszcze mistrzowie duchowni, małżeństwo jest też lekarstwem na pożądliwość. Nie tylko na pożądliwość seksualną, ale służy wzajemnemu uspołecznieniu samych małżonków, samemu wychowaniu. Pani profesor Dudziak mówiła pierwszego dnia o tym bardzo ładnie, tak mi to zostało w pamięci, jako psycholog. Więc małżeństwo jest fundamentem rodziny. Popatrzmy na obrączki, jeżeli je mamy, bo tu jest to źródło naszej rodziny. A rodzina ma kilka takich zadań, które Jan Paweł drugi przypomniał Familiaris Consortio. To jest tworzenie wspólnoty osób, służba życiu, udział w rozwoju społeczeństwa, uczestnictwo w życiu i posłannictwie Kościoła. Więc małżonkowie w rodzinie jako podstawowej komórce społecznej są powołani do przekazywania wartości moralnych, religijnych, ogólnoludzkich, ponieważ w rodzinnej wspólnocie człowiek jest wprowadzany w życie społeczne pod każdym jego wymiarem. No i pierwszy, drugi punkt to jest rodzina szkołą wiary. Rodzina jest nazywana małym kościołem. To Pismo Święte o tym mówi w kilku miejscach, albo kościołem domowym, albo małym kościołem. W ten sposób rodzina wypełnia podstawowe zadanie misyjne Kościoła. Idźcie więc i nauczajcie wszystkie narody, udzielając im chrztu w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. I to właśnie robią rodzice. To zadanie spoczywa na rodzicach chrześcijańskich, którzy powinni przekazać swojemu potomstwu to, co najcenniejsze, nie tylko życie, majątek, pieniądze, domy i samochody, ale przede wszystkim wszystkie dobra duchowe, które otrzymali od samego Boga poprzez pośrednictwo Kościoła. Niestety wiele rodzin dzisiaj zaniechało czy zaniedbuje tą swoją niezbywalną rolę w przekazywaniu wiary.
Niewątpliwie jest wiele przyczyn tego stanu rzeczy. Więc konieczne jest, aby rodzina na nowo stała się szkołą wiary. Wielu ludzi angażuje się w Kościele, w zadania apostolskie, ewangelizacyjne, ale nie mogą przy tym zaniedbywać swojej rodziny. Widzimy jednak, jak to trudno jest, jak sam Pan Jezus mówił, jak to trudno jest być prorokiem w swoim własnym domu, nauczać i przekonywać swoje własne dzieci. Tak. Wychowanie religijne polega na autentycznym, radosnym i pełnym entuzjazmu głoszeniu Chrystusa zmartwychwstałego. Integralne wychowanie polega na tym, że dzieci w sposób spontaniczny naśladują wartości oraz cnoty chrześcijańskie i ogólnoludzkie. Trzeci punkt. Rodzina szkołą prawdy o człowieku. <clears throat> Więc w tym współczesnym świecie postmodernistycznym, zrelatywizowanym, nihilistycznym, hedonistycznym musimy się zmierzyć z zaprzeczeniem i zrelatywizowaniem prawdy o człowieku, a także prawdy o małżeństwie i rodzinie. Nazywamy to kryzysem antropologicznym. Właśnie człowiek nie wie, kim jest. Właśnie spotykamy się z różnymi opiniami, że sama różnica płci nie opiera się na różnicach biologicznych, genetycznych, ale sprawą kulturową, jak pani Grodzka mówi, ja płeć swoją noszę w sercu. Nie wiem, czy ona jest pani, czy pan, ale tak, więc, więc może zostawmy te wpisy w dowodach, prawda, o płci do osiemnastego roku życia i niech każdy człowiek zadecyduje właśnie osiemnaste urodziny, kim jest, mężczyzną czy kobietą. Może wybrać nic, prawda, zero. <clears throat> Tak, szerzy się ateizm, agnostycyzm, relatywizm etyczny, który zaprzecza istnieniu trwałych norm moralnych i etycznych. Jedyne obowiązujące zasady ustanawiane są w drodze większościowego głosowania parlamentarnego, pozwalające na przykład na eliminowanie niepotrzebnych ludzkich osobników. Dzisiejszy fragment skazania o tym Dawkinsie, prawda, który mówi, że nie ma różnicy między zarodkiem ludzkim a świńskim, ale ten świński jest bardziej wartościowy, bo można go potem sprzedać, prawda, i zjeść. Człowieka się nie da zjeść. Też tak ja skomentowałem. To przerażające rzeczywiście jest. Na rodzinie więc spoczywa doniosły obowiązek przekazywania prawdy o człowieku, o jego niezbywalnej godności i powołaniu. Tę godność człowiek ma od samego Boga. Ta godność jest wpisana w jego stworzenie. Jest człowiek kimś, a nie czymś. Człowiek, właśnie, równocześnie rodzice mają taką samą misję przekazywania życia, która czyni ich współpracownikami Boga. I zwróćmy uwagę, że jest to prawda przyjmowana w wszystkich kulturach i tradycjach. Właśnie, że małżeństwo jest związkiem pomiędzy jednym mężczyzną i jedną kobietą.
I zawsze uważano, że związki tej samej płci to jest coś obcego małżeństwu. Może czasem to było tolerowane w jakiś sposób, ale nigdy tego nie nazywano małżeństwem. Dziś w wielu krajach nie tylko zrównano prawa wszystkich związków, ale nadaje się status małżeństwa, wypaczając pierwotny zamysł Stwórcy. Tych zaś, którzy nauczają zgodnie z tradycją biblijną, próbuje się usunąć na margines społeczeństwa. Tak właśnie dzieje się z nami. Właśnie. Nawet może i poza margines. Święty Paweł radykalnie wypowiada się o ludziach, którzy oddając się namiętnościom swojego ciała prowadzą do poważnego nieporządku moralnego w życiu społecznym. Przypomina, że tacy ludzie wzbudzają Boży gniew i przygotowują sobie potępieńczy los po śmierci. Rodzina musi pamiętać, że ignorowanie Boga prowadzi do zagubienia prawdy o człowieku, który zaczyna pogrążać się w nienawiści. Od początku Kościół przypominał podstawową prawdę o osobowym Bogu, który w swojej opatrzności jako coś dobrego stworzył świat i człowieka, aby zwalczyć nieporządek moralny pogaństwa prowadzący do destrukcji instytucji małżeństwa i rodziny. Rodzina szkołą szacunku dla każdego człowieka, dla każdej osoby. W momencie stworzenia człowiek otrzymał od Boga swoją niezaprzeczalną godność bycia stworzonym na obraz i podobieństwo Boże. Każdy z nas nosi w sobie obraz samego Boga. Człowiek nie jest czymś, ale kimś, nie jest jakąś rzeczą. Jest istotą rozumną i wolną, która może poznawać samego siebie, uczynić swoje życie darem, potrafi wchodzić w komunię z innymi osobami, z in-, w relacje z innymi osobami. Mówił też o tym ksiądz arcybiskup Hoser w swoich kazaniach. Bóg stworzył świat dla człowieka, a człowieka dla siebie samego. To człowiek staje przed Bogiem jako partner życia. Kobieta i mężczyzna posiadają tę samą godność, ponieważ oboje są stworzeni na obraz Boży, ponieważ oboje realizują, bezinteresow-, interesu-, realizują się najgłębiej w bezinteresownym darze z siebie, tworząc komunię małżeńską. Nie respektując tej godności osoby ludzkiej, nie można stworzyć sprawiedliwego społeczeństwa, które może się rozwijać w sposób harmonijny. Nikt nie może ograniczać ani gwałcić praw i obowiązków przynależnych osobie ludzkiej od momentu poczęcia aż do naturalnej śmierci. Nie można niszczyć życia ludzkiego przez aborcję, przez naukowe eksperymenty.
Każde naruszenie bezbronnego życia człowieka nienarodzonego, nieuleczalnie chorego, dotkniętego starością jest najwyższym aktem przemocy, pociągającym ciężką odpowiedzialność przed Bogiem. A Kościół wielokrotnie przypomina, że to jest akt przemocy. No i czy w chrześcijańskiej rodzinie takie poważne grzechy przeciwko życiu mogą się zdarzyć? Znak zapytania. Rodzina szkołą wartości ludzkich. Rodzina rodzi się z głębokiej komunii życia i miłości między mężczyzną i kobietą. Jako kołyska życia i miłości jest ona właściwym miejscem narodzin i wzrostu człowieka. To tu człowiek uczy się naocznie, czym jest dobro i zło, jak przeżywa się wartości i cnoty. To ona jest właściwym miejscem doświadczenia, kim jest człowiek jako osoba. Tu uczy się, co znaczy być kochanym i co znaczy kochać. Rodzina jest naturalnym miejscem, w którym zdobywa się pierwsze doświadczenia, pierwszą praktykę życia we wspólnocie ludzkiej. Tu możemy doświadczyć nie tylko ja i ty, i relacji między ja i ty, ale możemy doświadczyć wspólnotowego, rodzinnego my. Małżeństwo daje podstawę na środowiska, gdzie dziecko może się rozwijać, może rozwijać swoje zdolności, gdzie staje się świadome swojej godności, gdzie przygotowuje się do dorosłego, samodzielnego życia. To w rodzinie człowiek uczy się przekazywania wartości kulturowych, etycznych, społecznych, duchowych i religijnych. To w rodzinie uczymy się rozwijać podstawowe wartości, cnoty, takie jak prawda, sprawiedliwość, solidarność, pomoc słabszym, miłość do innych, tolerancja. Są one niezbędne do wychowania członków społeczeństwa, dojrzałych obywateli, wolnych, uczciwych, odpowiedzialnych. A więc rodzina jest przede wszystkim szkołą miłości, która przeciwstawia się tendencjom indywidualistycznym. Niedobrze więc, gdy dziecko jest jedno, samo, gdy nie ma odniesienia do innych dzieci, z którymi wzrasta, gdzie może podzielić się swoimi doświadczeniami, swoimi zabawkami. Poprzez praktykę relacji braterskich i wspólnotowych tak się rozwija młody człowiek. Miłość istnieje tylko tam, gdzie jest szczery dar samego siebie dla drugiej osoby. Więc rodzina jest szkołą, ale szkołą bez ławek, bez tablic, bez projektorów. Szkołą przez codzienny przykład i doświadczenie. Buduje ona sieć relacji międzyludzkich, w ten sposób wychowuje do życia w społeczeństwie, ucząc wzajemnego szacunku, sprawiedliwych odniesień i autentycznego dialogu. Rodzina chrześcijańska uczy nowe pokolenie, że od wartości ekonomicznych i efektywnej, efektywności produkcyjnej ważniejsze są dobra ludzkie, społeczne, kulturowe. W rodzinie dzieci uczą się, że dziadkowie oraz osoby starsze, ciężko chore nadal zasługują na szacunek i troskę i nie są nieprzyjemnym ciężarem, chociaż potrzebują stałej opieki ze strony swych dzieci i wnuków.
Właśnie to jest takie, dziś czytałem taki artykuł naukowy, archeologiczny, że odkryto grób jakiegoś człowieka neandertalskiego sprzed dwudziestu tysięcy lat i w tym grobie były ślady kwiatków. Mówią, że to świadczy o wysokim poziomie kulturowym naszych przodków. Właśnie z jakim szacunkiem pogrzebali właśnie swojego najstarszego przedstawiciela, jakby ojca, oddając jakąś cześć. Więc już to jest coś, co jest wpisane w naszą naturę. Właśnie, aby dbać o tego człowieka starszego, który dał nie tylko życie, ale dał najważniejsze podstawowe wartości. Zasiadając do jednego stołu, rodzina wskazuje na społeczny wymiar posiadanych i dzielonych dóbr materialnych, uczy solidarności, umiejętności świętowania i wzajemnego wspierania się w sytuacjach kryzysowych i trudnych. Dziecko w rodzinie stopniowo przyswaja sobie kryteria postępowania i stosowny styl bycia, który staje się przydatny, a nawet niezbędny w odpowiednim zachowaniu na łonie szerszej rodziny, jakim jest społeczeństwo. I ostatni punkt. Rodzina szkołą otwartości prawego sumienia. Człowiek wierzący jest świadomy swego pochodzenia od Boga. Odkrywa w swoim sumieniu, że istnieją prawa, których on sam nie ustanowił, którym powinien być posłuszny, aby osiągnąć swój osobisty i społeczny rozwój. To nie my tworzymy te prawa, tylko one są odkrywane przez nas. Człowiek prawy odkrywa w swoim wnętrzu wartości moralne, co jest dobre, co złe, które są niezależne od jego zachcianek i ambicji. I chociaż zmieniają się warunki, okoliczności ludzkiego życia, podstawowe zasady moralne pozostają niezmienne i wyznaczają godność człowieka. Są wpisane w porządek ludzkiej natury. Te zasady prawa naturalnego są oświetlone światłem objawienia Bożego w Chrystusie, a Kościół dzięki asystencji Ducha Świętego przekazuje w sposób autentyczny ludziom, aby nieustannie się doskonalili. To jest misja Kościoła, podstawowa, główna. We współczesnym świecie te oczywiste prawdy są bezwzględnie atakowane, podważane przez tych przedstawicieli różnych nurtów nihilistycznych związanych z postmodernizmem. Współcześnie twierdzi się, że obowiązują zasady tylko wypracowane przez konsensus społeczny. Taki konsensus, że to mniejszość narzuca go większości. A głos Kościoła nie tylko jest ignorowany, ale niejednokrotnie uważany jako wrogi społeczności ludzkiej, zagrażający porządkowi demokratycznemu. I z tego, co tu widzę, i z tego, co mówił ksiądz profesor Guz, to wszystko idzie jakby w kierunku tego, aby zdelegalizować instytucję Kościoła na forach międzynarodowych i narodowych, by uznać Kościół za instytucję kryminalną. To może się stać, tak patrzę, niedługo. Ten poziom nienawiści do Kościoła jest tak duży, że możemy się spodziewać w niedługim czasie.
Ale nie bądźmy pesymistami. Obecnie jesteśmy świadkami przechodzenia z poziomu myśli filozoficzno-społecznej na poziom prawd i zasad ustalonych na forach państwowych i międzynarodowych. Widzimy więc postęp w legalizacji nie tylko aborcji, kontroli urody, ale także eutanazji. Wprowadza się coraz bardziej liberalne prawa dotyczące rozwodów, wolnych związków jednopłciowych, przyznanie wszelkich praw małżeńskich, łącznie z adopcją dzieci czy prawem do poczęcia in vitro. Chrześcijańska rodzina stoi przed poważnym wychowaniem, wyzwaniem wychowania swojego potomstwa w prawdzie i kształtowania prawego sumienia swoich dzieci. Przykazania Dekalogu oraz osiem błogosławieństw są podstawą do kształtowania postaw szacunku wobec życia ludzkiego, szacunku do rodziców i do ciała własnego i innych. Jest to podstawa szacunku do dóbr materialnych, środowiska naturalnego, do kształtowania postawy braterstwa i tolerancji dla innych poglądów, religii. Wymaga to od rodziców odwagi i zaufania, że istnieje tylko jedna prawda, której trzeba szukać i iść za nią, aby naprawdę być człowiekiem. Trzeba też kształtować młode sumienia do miłowania sprawiedliwości, wychowywać do miłości, która sprzeciwia się traktowaniu swego ciała jako egoistycznego źródła przyjemności. Wychowanie religijne prowadzi do postawienia Boga w centrum wszelkich działań. On jest środowiskiem życia, działania, odpoczynku, pracy. Wychowanie to odbywa się w Kościele i przy jego udziale. Określa on sakramentalny rytm, poczynając od chrztu, przez pierwszą komunię, bierzmowanie, codzienną Eucharystię, zawarcie sakramentalnego małżeństwa, no aż po grób. Niektórzy mówią, że o niektórych ludziach mówi się, że są trzy razy w kościele i zawsze są nieprzytomni. Na chrzcie, na ślubie i na pogrzebie własnym. Spełnili wszystkie obowiązki religijne. Ale trzeba coś więcej. Prawdziwe wychowanie religijne prowadzące do ukształtowania prawego sumienia odbywa się jednak spontanicznie przez obserwację rodziców, przez ich reakcję w codziennym życiu. Właśnie wszystkie działania takie jak uczucia, emocje, wolność, praca, odpoczynek, cierpienie, choroba, radość, zdobywanie dóbr materialnych, wszystko ma wpływ na rozwój sumienia, na rozwój sumienia dziecka. Jest ono najsurowszym też cenzorem swoich rodziców i klarownym lustrem ich autentycznych intencji. Trzeba popatrzeć na dzieci i zobaczyć siebie. Nie trzeba mieć pretensji do dzieci, że się źle zachowują. Popatrzeć na dzieci i zobaczyć, że to chyba ja jestem taki, bo oni patrzą na mnie właśnie i odbijają moją postawę. Trochę to no dobrze, że nie mam dzieci.
Rodzice muszą również pomóc swoim dzieciom zauważyć innych, a szczególnie cierpiących i potrzebujących. Powinni uczyć się dzielenia się tym, co posiadają, dawania jałmużny, wyświadczenia im drobnych przysług, uczyć tolerancji, przebaczenia za wyrządzone przykrości. Kształtuje to w dzieciach umiejętność życia miłością i zdolność do budowania nowego społeczeństwa bez przemocy i nienawiści. I to podsumowując, trzeba zauważyć, że ta rodzina, to chrześcijańska rodzina, że chrześcijańskie małżeństwo są poważnie atakowane, zwalczane. Kościół przypomina wartość rodziny, wartość małżeństwa, które zostało ustanowione przez Boga. Rodzina jest tą szkołą bogatszego człowieczeństwa, jest tym miejscem, gdzie człowiek uczy się wiary, prawdy o sobie, prawdy o człowieku, uczy się podstawowych relacji z innymi ludźmi, uczy się szacunku do każdego człowieka. Dom rodziny jest więc pierwszą szkołą wartości ludzkich, szkołą otwartości i prawego sumienia. To w rodzinie znajduje się pierwsze ognisko budowania cywilizacji miłości, do której zachęcał nas wielki papież Jan Paweł drugi. Dziękuję za uwagę.